W tej praktyce będziemy doświadczać głębokiego relaksu. Wielu z nas próbuje kontrolować lub zmieniać to, co czuje i myśli. Robimy to z przekonaniem, że dzięki temu poczujemy się lepiej. Podczas tej praktyki zachęcam Cię do próby porzucenia wszelkich oczekiwań dotyczących tego, jak powinieneś się czuć, wyglądać, myśleć lub żyć. Odpuść chęć kontrolowania swoich myśli i uczuć. Usiądź lub połóż się wygodnie. Jeśli siedzisz, wyprostuj swój kręgosłup i rozluźnij ramiona. Jeśli leżysz, ułóż się wygodnie, rozluźnij mięśnie i poczuj, jak twoje nogi i ręce opadają w kierunku podłoża. Pozwól myślom, emocjom i doznaniom w ciele być takie, jakimi są. Nie staraj się niczego zmienić. Zaakceptuj uczucia, które ci towarzyszą. Obserwuj swoje myśli bez oceniania, czy są dobre, czy złe. Jeśli mierzysz się z czymś trudnym i niekomfortowym, pamiętaj, że myśli i stany emocjonalne nie są niezmienne. I tak miną. Przekształcą się. Zmienią swoje nasilenie. Ta świadomość może być pomocna w pozwoleniu sobie na pobycie z twoimi doznaniami takimi, jakimi są. Zauważ i obserwuj, co się z tobą dzieje. Odpuść jakiekolwiek próby zmiany i ingerencji w to, co odczuwasz. Możesz po prostu być dokładnie taki, jaki jesteś, nie podejmując żadnego wysiłku. Żadna dodatkowa siła nie jest potrzebna, abyś był i doświadczał życia. Oddychasz. Serce bije. To wszystko dzieje się samo.
W każdej chwili, w każdej minucie działają Twoje zmysły. Nie potrzebujesz robić nic szczególnego, aby odebrać sygnały, które z nich płyną. Być może widzisz teraz coś szczególnego pod powiekami. Ciemność, poblask światła, jakiś obraz, który tworzy Twoja wyobraźnia. To się po prostu dzieje, bez Twojego wysiłku. Podobnie jest z rzeczami, które słyszysz. Delikatne dźwięki otoczenia, szum w uszach, odgłos Twojego oddechu. Pojawiają się i znikają. Są elementem życia i otaczającego nas świata. Nie musisz robić nic szczególnego, aby ich doświadczać. Jakie zapachy teraz czujesz? Jakie doznania płyną z dotyku Twojego ubrania na skórze, powierzchni, na której siedzisz lub leżysz? Czy czujesz w ustach jakiś smak? Wszystkie te zmysły także działają bez Twojego wysiłku. Możesz po prostu być. Tu i teraz. Życie toczy się w każdym momencie. Nie musisz robić nic szczególnego, aby trwało. Doznania, uczucia, emocje, myśli. One pojawiają się, znikają, zmieniają. Możesz uważnie obserwować to, co się w tobie dzieje, lecz nie staraj się niczego zmieniać lub kontrolować. Poczuj, jak wszystkie te uczucia przepływają przez ciebie. Chwila po chwili. Ponieważ nie musisz wkładać żadnego wysiłku w to, co się dzieje z tobą i wokół ciebie, być może poczujesz pewną lekkość. Jeśli tak jest, pozwól jej po prostu rosnąć w twoim ciele. Świadomość, że życie płynie i jest bogate w różne doznania, nawet wtedy, gdy zupełnie nic nie robisz, jest ważna. Życie płynie i przepływa przez ciebie.
Pozostań w tej uważności tak długo, jak tylko potrzebujesz. Kiedy poczujesz się gotowy, otwórz oczy i pamiętaj, że życie jest bogate w emocje, myśli i doznania, nawet jeśli nie podejmujemy żadnego wysiłku i działania. Jest zmianą, która dokonuje się chwila po chwili. Dziękuję za wspólną medytację. Polub film i zasubskrybuj kanał Pokój Spokój, aby mieć dostęp do innych nagrań relaksacyjnych i medytacyjnych.